All right, gentlemen, I want you to repeat after me, just how I do it. Ready? Your turn. Very good. Go ahead. Good golly.
Siemaneczko, cześć i czołem, witam w kolejnym odcinku ze Sky'a. Powiem wam, że ostatnio te odcinki ze Sky'a jakoś mi tak szybciej lecą. Przez to, że ich jest więcej. Podoba mi się to, że zrobili ich więcej, bo <laughs> nie będę musiała się martwić o środę przez jakiś czas. Tak, sezon migracji, odcinek piąty chyba z tego. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, odcinek piąty. Wszystko się zgadza. Ja jeszcze nie udało mi się zrobić duchów, więc jeszcze nie. Mam dopiero jedno serduszko, czekam na drugie, żeby dostać ubranko. Chociaż chyba bardziej czekam na te rogi, bardziej bym je chciała i chciałabym je mieć przed odcinkiem finałowym, bo to by fajnie wyglądało. Próbowałam zrobić jakiś strój, który by pasował, ale stwierdziłam, że tym razem nie. Tym razem jesteśmy takim trochę jesiennym vibe'em, bo jesień nas w tym roku nie rozpieszcza. Jest zimno, deszczowo. Wczoraj w ogóle padał śnieg. <laughs> A wciąż jest listopad, jak ja to nagrywam, więc nie wiem dlaczego padał śnieg, ale śnieg padał. Tak. I powiem wam, że co my robiliśmy ostatnim... Tak, w ostatnim odcinku ze Sky'a chyba mieliśmy to takie, że byliśmy w tym takim w lesie, jak ta woda tak poszła do góry, co mi się to strasznie podobało. Więc zobaczymy, czy są w stanie to przebić. Bo no, tak jak mówiłam, mi się to podobało. Trochę nie wiem, gdzie mam iść. Tu jest maska, ale to nie ta maska mi jest potrzebna. Gdzie jest ta horda cała? Pewnie gdzieś tutaj. Tam są, tu są, no, pod daszkiem. Las w ogóle to jest takie miejsce, mam wrażenie, terapeutyczne dla wielu osób, przez to, że właśnie ta muzyka jest taka, dużo osób lubi zasypiać przy dźwiękach lasowych, ale takiego deszczu, więc nie dziwię się. Zobaczymy, czy my znowu będziemy rozstawiać dzwoneczki, bo jak na razie wszędzie rozstawiamy dzwoneczki. Ja w którymś odcinku powiedziałam, że trochę to rozumiem, no bo to jest taki sezon po sezonie, który był bardzo intensywny. Znowu mamy, słuchajcie, wodę w górę. Jeśli widzicie tam gwiazdę, to dlatego, że ja wciąż nie pozbierałam wszystkich swoich gwiazd. Po prostu mi się nie chce tego robić. Jest szansa, że ja pójdę w ogóle do Edenu Pójdę w ogóle do Edenu i zrobię jeszcze jeden run i może wtedy pozbieram te gwiazdy. Jest taka szansa. Rozłożymy sobie dzwoneczki. O, w ogóle dzwoneczek będziemy rozkładać tu, gdzie jest gwiazda. Kolejna, w sumie dzieciątko. No ja na to mówię gwiazda, bo to się nazywa Star. Winged Light. Wcześniej się nazywało Star. O, mam w ogóle level. Perfekto. Tak, 50 mor. Ja jestem w stanie znaleźć te 50 mor, więc o to się akurat nie trzeba martwić, ale po prostu mi się tego 50 mor nie chce szukać. Gdzie oni chcą jeszcze? Tutaj jest coś blisko. U góry. To jest domek chyba, nie? Tak. I znowu się tu zmieniła muzyka, taka trochę innolasowa, że tak powiem. To jest inna, to jest muzyka skorelowana jakby z nimi, a nie z tym lasem. Tak jak w sumie mówiłam, jestem ciekawa, dokąd my w ogóle lecimy z tym wszystkim. Bardzo dziwna jest ta muzyka teraz w tym Skyu i powiem wam, że nawet mi się to trochę podoba. Okej, tu mamy, czekajcie, zaraz od razu sprawdzimy, co jest pod tą wodą. Tab, tab. Tutaj kiepsko. O, no tak sobie zrobimy. Motylki chyba na mnie nie zareagują. O, no tak zareagowały. Ciekawe. Okej, może tamta strona będzie jakaś taka fajniejsza do eksploracji tutaj. Podwodnej. Bardzo mi się podoba to, że w tym lesie jest ta woda, która tutaj napłynęła. Mamy tam te. Zgubiłam. Gdzie ja powinnam lecieć? O, o. Wiem, że... A jest to, dobra, nie wyświetlił mi się wcześniej. Dobra, to sprawdźmy. Chociaż podwodny świat, że tak powiem, w tym poprzednim odcinku chyba mi się bardziej podobał. Bo tam jest chyba tak bardziej nawet przystosowane do tego, żeby tam była woda. Tak mi się wydaje. Że po prostu tam ten obszar w ogóle jest po prostu ładniejszy pod tym względem. Tak wiecie, wygląda jak las, jest lasem.
I tak jak mówię, no teraz jesteśmy w lesie i to jest jakby początek jakby kolejnej serii questów. Więc zobaczymy, czy nas wyniesie do Wali, czy nas... Tu, patrzcie, tu w ogóle woda nie sięga. To jest jakaś w ogóle jakaś górka, która przykrywa tą świątynię. W ogóle to przykrywa tą świątynię. To może być ciekawe do eksploracji podwodnej. Tab. Że to się tam tak pod wodą robi. I ta muzyka, która gra w tle, takie tran, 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 jest przygłuszone przez wodę w ogóle. No to ciekawie wygląda, powiem wam, że jak tu jest ta woda, to wygląda tak, że faktycznie ta woda mogłaby być w ogóle na tym poziomie. Że ona ma sens. Znaczy ona miała też sens tam, na tamtej mapie, ale na tej mapie ma sens ze względu na to, że faktycznie mamy ten most, który jakby podejrzewam, że jakbym go odpaliła, to on będzie tak idealnie nad tą wodą. Więc to ma sens. Mamy jakieś takie właśnie dziury podwodne, te zniszczone świątynki, one wychodzą na to, że wychodzi na to, że są takie właśnie... O, patrzcie, nie mogę tego ten... Chciałam zobaczyć, jak to wygląda pod wodą. Ale te zniszczone świątynki tak niby ta nie wygląda, ale o, problem mamy. We have a problem. O, już nie. Da się to odpalić? Spróbujmy to odpalić. Nie wiem, czy to da się odpalić. Ale nie, źle jest zrobione to. Jednak głupio, bo ten most wychodzi na to, że on nie będzie tak idealnie nad tą wodą, tylko on będzie zanurzony. Przez co nie ma to sensu, że jest mostem. To nie ma totalnie sensu, że ten most jest mostem, jeśli on jest zanurzony w taki sposób. I że sobie brodzimy w tej wodzie. No, patrzcie, bez sensu to. Bez sensu. W sensie, może trochę jest w tym sensu, ale aż tak dużo bym nie szukała. No, czekajcie, patrzcie, jakie to jest ten... O! Patrzcie. <laughs> No dobra, tu się tak nie da. Ale, bo ja patrzę, wiecie, pod kątem miniaturki teraz, żeby coś wam takiego zrobić, że może właśnie most pod wodą albo coś takiego. Zobaczymy. Najlepsze miniaturki wychodzi na to są takie, o, wyjdź mi z tym. Wyjdź mi z tym Q informacją, bo to trzeba, najlepsze miniaturki się wycina tak z połowy tego. No nacisłam. O, dobra. To powinno mieć sens. Jakiś, nie wiem jeszcze jaki. Zobaczymy, czy to się uda, czy to użyję. Nie klikamy już tego. Idziemy najpierw po tego bajeranta. Nie zgarnęłam tego u góry, czy nie? Bo tam jest jeden u góry tam. Chyba go nie zgarnęłam. I tu się pojawią ośmiorniczki, się pojawią. Jestem ciekawa, czy się pojawią ośmiorniczki. A trzeba było to odpalić, czyli to nie ten, nie ma tego kręciołka kolejnego, czwartego. Tylko to odpalamy. I teoretycznie nawet teraz te ośmiorniczki by miały sens w takim wypadku, że one po prostu tu są. Bo to oznacza, że... A chociaż to jest jedna, patrzcie, tu jest jedna teraz, nie ma tak jak normalnie jest ich parę. A tu są jeszcze, okej, ja widzę już ten. Powiem wam tak, naprawiali mi komputer, mi go ciulowo naprawili. Jestem niezadowolona. Podoba mi się ten flet, ja wiem, że się powtarzam, ale podoba mi się. A teraz się już inna trochę muzyczka zrobiła. Ciekawe, ciekawe. Ja się w ogóle nie oszczędzam z tymi. No. A to muszę z nim porozmawiać? Nie. Idziemy! Czasu nie mam. Halo, halo. O. Co wy to? A, teraz się nie zaprzęgłam. Teraz się chyba zaprzęgłam. Dobra. I teraz tak, trzeba iść z ośmiorniczkami. Ja mam problemy z tym, <laughs> że mam z tym problemy, żeby lecieć z tymi ośmiorniczkami. On tam robi jakiś taki zakrętas później, bo widziałam mniej więcej, jak to przebiega.
Ale no, wbrew pozorom tutaj ta nawigacja nie jest taka łatwa. Wydaje mi się, że w tym przypadku na przykład na telefonie albo na... To nie jest PS, tylko na tym. Bo mój chłopak akurat ma Steam Decka, ja sobie w Sky gram na Steam Decku albo na Nintendo, o, jest łatwiej w takim wypadku sterować. Patrzcie, tu trzeba zrobić kółeczko. Tak wygląda, jakby trzeba było zrobić kółeczko. Ale to, że my sobie zrobimy kółeczko, to chyba nam niewiele da. Nie, to nam niewiele da. To ja powinnam innym nurtem chyba polecieć, albo po prostu się na tym teraz przerzucić. Krowy mi się gubią po drodze. Tam jest kolejny jakiś taki wokół tamtej ośmiorniczki. No to śmiesznie. Krówki, nie oddalajcie się! O, patrzcie, kolejne kółko. Ja nawet nie sterowałam, żeby lecieć w to kółko. Oni mi tak robią, bez mojego tego. Rozumiem, że to miało być takie, że po prostu ładne widoczki, super muzyczka. W sensie jestem w stanie zrozumieć, co tu się miało wydarzać w tym questie. Oj, oj. Chciałabym wejść w ten nurt, bo on mnie złapał. Złapał mnie, złapał mnie chyba. Dobra. Teraz go nawet chyba mogę puścić? Tak, ja w ogóle nie steruję, więc jak już się wejdzie, to już się płynie. Jakbym tak weszła w tym nurcie, który robiliśmy na Prayer, taki co miał takie zawijaski, to by było mega fajne. To by fajnie faktycznie wyglądało i ciekawie. Ale no niestety przegapiłam <laughs> sprawę. Więc chyba no, tak jak mówię, przegapiłam jakieś takie fajne zawiaski. Jestem ciekawa, czy teraz będziemy w Wally. Powinniśmy teoretycznie być w Wally. I co? I mielibyśmy wtedy na przykład... <laughs> Siadłam na tym. Rozbiłam się na zamku. Jesteśmy. Okej. I w ogóle gdzie my jesteśmy w takim wypadku? Jestem ciekawa, czym nas to zaskoczy. Ponieważ jeśli w W foreście były zalane tereny, to ciekawe, czy tu będzie śnieg za tydzień, wiecie, taki padający. To było w sumie fajne. Nie zimno ci? Na tej podłodze tak w zimie? Nie wiem. Okej, jesteśmy w ogóle na starcie. Tak, zrobione. Tu zrobiliśmy, patrzcie, bo to wygląda tak, tu jest koniec. Czyli co, tu jest, mamy jedno Wally, drugie Wally, Westland, Westland i to jest koniec. Teoretycznie, jakby się na tym skupić, to tak akcja filmu toczyła się faktycznie w Golden Westlands, czyli to jeśli one wracają do swojego miejsca zamieszkania, to będzie to Golden Westland. Pytanie, czy ich kryle po drodze nie zjedzą. <laughs> To będzie trudne w takim wypadku, jeśli kryle je mogą zjeść po drodze. No nic, zobaczymy potem. Na ten moment dziękuję, zapraszam Was do następnego odcinka. Pa, pa!